Buty mi przemokły.
Chuj w twoje buty, musimy pomóc Miltenowi.
No dobra, to jaki jest plan?
Słuchaj, magia umysłu to nie przelewki, ale mam już pomysł. Trzeba odświeżyć starą znajomość.
Xardas.
Xardas, musieliśmy wrócić na włości z buta przez jakieś leśne ostępy? Chujowa sprawa. Błota w puszczy było tak dużo, że ostatnie kilkaset metrów przeszliśmy boso, bo się nam buty poprzyklejały do tego torfu. W końcu jednak dotarliśmy do mojego majątku.
To jaki masz pomysł na kontakt z Xardasem?
Kamienie ogniskujące.
Jeszcze je masz.
Tak, zobaczymy, czy te stare kurestwa jeszcze działają. Wasi. A kurwa. Przecież został w mieście. Nieważne, sam po nie pójdę. Piwnica nie była najbardziej przyjaznym miejscem tego domu, kto wie co na to wpływało. Ciemność, kilogramy kurzu, no albo przykute łańcuchami do ścian strażnicze cieniostwory. Nieważne. Dosyć szybko znalazłem to, czego szukałem. Owinięte w starą szmatę maga wody trzy kamienie. Zabrałem zawiniątko pod pachę i wyszedłem. Diego, przesuń trochę stół od ściany. Musimy zrobić trochę miejsca na hologram. Ustawiłem kamienie w trójkąt na stole. Między boki, jakie tworzyły ustawione kamienie, włożyłem rośliny many jako paliwo dla połączenia i wywołałem Xardasa.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Uspokój się, stary nekrofilu. Meliskę sobie zapasz czy coś.
A to ty. Czego chcesz?
Nie no, Xardusz, kultura wymaga najpierw porozmawiać, wymienić uprzejmości i tak dalej. Jak tam w tych nieznanych krainach?
Tak samo jak wtedy, kiedy postanowiłeś z nich spierdolić.
Ach, tak jak wtedy, gdy nałożyłeś na mnie klątwę zacofania w rozwoju.
Hmm, zapomnijmy o tym. Jak mogę ci pomóc?
No kurwa, wreszcie mówisz ludzkim głosem. Słuchaj, nasz kochany Milten jest pod wpływem uroku.
Milten, ten Milten. Arcymag Milten, aha.
Morda, pod wpływem uroku z gałęzi magii umysłu. Nie pozwoliłeś mi dokończyć, baranie.
Hmm, to zmienia postać rzeczy. Magia umysłu. Dawno zapomniana gałąź. Pewnie chciałbyś, żebym ci pomógł.
Nie kurwa, chcę, żebyś mi podgrzał zapiekankę z odległości siedemdziesięciu tysięcy kilometrów.
Nie mogę ci pomóc.
Jak to kurwa nie?
Weź, debilu. Jestem nekromantą, a nie psionikiem.
Ksarciu, nie znam lepszego Gandalfa od ciebie. Zamachaj różdżką, zrób śmigło fajfusem. Nie dbam o to, zrób coś.
Ok, wysyłam ci dane.
Jakie kurwa dane?
Jak to jakie? Na G P S.
Dokąd?
Tam znajdziesz swoją odpowiedź. Ja znikam. Elo.
Xardas zakończył połączenie i wrócił do swoich studiów. Warto wspomnieć, że gdy opuszczałem nieznane krainy, to zaczynał drugi rok informatyki. Ech, ten jebany dziad wysłał mi współrzędne jakiegoś gówna w górniczej dolinie, nie chcę go sczytać nawet. Diego, G P S nie chce wczytać danych.
Pokaż.
Spójrz.
Mm. Mm.
Już wiem. Pinecka pokazuje punkt w pustce, na zachód od zamku. Pewnie chodzi o dawny obóz sekty. Tam przecież specjalizowali się w magii umysłu.
Diego, niech no cię kurwa ucałuje w te zakola. Jesteś geniuszem. Poczekaj tu. Ogarnę ekwipunek. Nawet nie chciało mi się wołać służby, taki byłem napompowany. Sam obskoczyłem pół majątku, zgarnąłem jakieś w miarę niekrępujące ruchów pancerze, lekkie miecze i plecak z prowiantem. W drogę. Do Górniczej Doliny. Nie pierdoliliśmy się z żadną karetą czy innym gównem. Trzeba się rozruszać na starość. Droga na przełęcz mijała w kompletnej ciszy. Obaj byliśmy całkowicie zamyśleni sytuacją, w jakiej się znaleźliśmy. My i nasi przyjaciele. W pewnej chwili Diego zatrzymał się na środku drogi. Oparł się o drzewo, wyciągnął gitarę i zaczął wyć.
Co się stało z naszą grupą? Pyta Bezio w swym majątku. Ciężko sprostać takim czasom. Ciężko w ogóle być w porządku. Co się stało z naszą grupą? Lares na kontynencie w ministerstwie, pisze. Dobrze mi tu płacą. I dorabiam na złodziejstwie. I dorabiam na złodziejstwie. Bennett z Wilkiem są w Myrtanie, bo tam mają swoje kuźnie. Angar znowu jest w Warancie. Wszędzie wolno, wszędzie luźnie. Czeki i Jorgen wciąż na morzu. Tam są wolni i pływają. W połowicznym zanurzeniu walczą z wichrem i stękają. Walczą z wichrem i stękają. Za to Gorn pilnuje lochu. Biega, służy Robarowi. Mario kwiatki wącha od spodu, bo służył nieprzyjacielowi. Watras, ten co wkurwiał ludzi tymi swymi kazaniami, się wybielił. Jest w niewoli, wrago między asasynami. Wrago między asasynami. Lee jest w pace zamachowcem, ogłoszony przez sędziego. Niegdyś dla króla był synowcem, ale teraz niczym Diego. Szczęście go już opuściło, teraz tylko wegetuje. Się skończyło, było miło, na skazanie oczekuje. Na skazanie oczekuje. O Torlofie słuch zaginął. Pewnie się gdzieś zaszył na wsi. Spokój w życiu go ominął. Taki to jest ten los nasz psi. Lester za to wali w żyłę. Mówi, jest mi z tym dobrze. Chyba zrobiliśmy pomyłę, że został na tym sorze. Że został na tym sorze. Gillion został przełożonym świętego zakonu paladynów. Wsparciem był nieocenionym na arenie u murzynów. Biff bogaczem w końcu został, tak jak sobie to wymarzył. Zabił smoki, zabił chłopca, ależ on się nam wydarzy. Ależ on się nam wydarzy.
Został nam tu Milden jeszcze. Nasz arcymag i nasz biedak. Beś i Diego chcą rozerwać kleszcze. Chcą uwolnić, lecz kto wie jak. Torus skurwol go opętał. Zrobił z niego marionetkę. Ta kurwa, jebana menda, opróżniła naszą portmonetkę. Opróżniła naszą portmonetkę.
Diego, kurwa, przestań, bo zaraz zaczniesz walić wódę i napierdalać żonę.
Bej, ja nie mam żony.
No i dobrze, jedna bestia mniej. Chodź, nie mamy czasu. Ja i mój zaprzyjaźniony, niespełniony Bart dotarliśmy w końcu na przełęcz, a tam kurwa zdziwko, barykady i oddziały Straży Miejskiej?
Jak myślisz, co to?
Chuj wie, przekonajmy się. Podbijamy do barykad, a tam zatrzymuje nas jakiś Maciuś z uprawnieniami szefa.
Czego tu?
My na przełęcz.
Nie można na przełęcz.
Kurwa.
Macie glejt.
Bez glejtu nie puszczasz?
Nie, tak kazała Rada Miasta.
Jestem bohaterem królestwa, a to mój kumpel, wpuść nas.
A to włazić.
Hmm, łatwo poszło, za łatwo. Ciekawe czemu w ogóle tu stoją. Przechodzimy przez zasieki i drewnianą kładkę i nagle zaczepia nas jakiś cieć.
Hej, czcigodni panowie, nie mogę was zatrzymać, ale przynajmniej mogę was ostrzec. Uważajcie tam w dolinie.
Niby na co?
Orków.
Co kurwa? Jakich orków? Przecież już dawno ich wybiliśmy.
Tak, ale zmiany w królewskim prawie migracyjnym spowodowały wkurw w klanach, które zeszły z gór i opanowały całą dolinę jedynie.
Tak, tak kurwa, wiem. Jeden jedyny zamek, zamieszkały przez nieugiętych rycerzy, wciąż stawia opór najeźdźcom i uprzykrza życie orkowym hordom stacjonującym w swym obozowisku.
Dokładnie.
I nie, nie pomogę wam z tym. Już skończyłem z odwalaniem brudnej roboty za innych. Chuja wbijam w to, że niektórzy nazywali to ratowaniem świata. Nie i koniec. Teraz zajmuję się swoimi sprawami. Jak zajebie trochę orków, to nie żeby wam pomóc, tylko dlatego, że mi przeszkadzali w interesach.
Szkoda, no to ten, powodzenia tam na dole.
Dzięki. Chodź Diego, przeszliśmy bramę na przełęczy jakoś spokojnie tak. Ani jednego orka, czyżby kłamali? No nic, idziemy dalej.
Którędy? Przez kopalnię czy środkiem przez przełęcz?
Jak to którędy? Przez kopalnię.
A właśnie, obawiałem się, że to powiesz.
Diego, stop. Nie jesteś kurwa w tym swoim kubraku, więc uspokój dupę, niczego nie podrzesz.
No, ale te ściany są ostre.
I tak jesteś w moim ubraniu, pożyczonym, więc o co w ogóle jęczysz?
A no dobra.
Jakbyśmy poszli przez przełęcz, to będziemy bardziej na widoku niż buntownicy z Myrtany z tym swoim hasłem niech żyje Okara. A skoro w dolinie znowu panoszą się małpy, to nie ma co ryzykować. Myśl Diego, myśl. Dalej Diego już nie marudził, najwyraźniej wrócił mu zdrowy rozsądek. Szkoda, że na starość zrobił się taki jękliwy. Popatrz, minęło tyle czasu, a tu dalej spalona ziemia, ani jednego zielonego drzewa czy krzewu.
Taki to już jest ten smoczy ogień i jego skutki.
Taki to już jest, kurwa, niech ktoś mu powie, że tu nie było ani jednego smoka. W końcu doszliśmy do wejścia do kopalni.
Przejście przez nią nie było przyjemne, ale ile razy już się ją w życiu pokonywało. Idź po dowody istnienia smoków, zanieś Agenowi list, miej na oku zębacze. Bezi iść tu, bezi iść tam, stare dzieje. No i jesteśmy.
Ty, a może skoczymy jeszcze na plac wymian?
Nie, już zgarnąłem bonus za nostalgię.
Nie, to trudno.
Dawaj, idziemy na bagna. Pokonywaliśmy właśnie standardową drogę, jak kiedyś do starego obozu, kiedy naszym oczom ukazał się orkowy obóz oblężniczy. Taki sam jak kiedyś.
Musimy trzymać się blisko rzeki. Małpy boją się wody.
Plus jeden Dieguniu plus jeden. Ty, mam pomysła.
Jakiego?
Kurczę sprytnego. Włóż rękę do prawej kieszeni plecaka.
Hmm.
Czujesz?
No, metal.
Uprząż, zapinaj, zejdziemy po ścianie. Mimo amatorskich umiejętności wspinaczkowych udało nam się sprawnie zejść ze skalnej drogi na sam spód. Byliśmy już obok samej rzeki.
Nawet żadnych topielców.
Cicho tu nie? Jedynie z obozu szympansów widać było unoszący się dym ognisk. Posłuchaj, Diego. Małp jest za dużo na nas dwóch. Trzeba to zrobić mądrze. Wiesz, musimy być szybcy jak śledź i cisi jak wrzód skradający się do owiec.
Dobra, idź przodem. Będę tuż za tobą.
Udało się nam dostać niepostrzeżenie na drugą stronę rzeki. Jeszcze tylko las i o cholera, a co to za monstrum? Kurwa, znowu postawili palisadę. No nic, jakoś to obejdziemy. Nie takie rzeczy się w życiu pokonywało. Diego, Diego.
Słucham, kolego.
Włóż rękę do lewej kieszeni plecaka.
Hmm.
Czujesz?
No, silikon.
Kurwa, to akurat czepek złapałeś. On nie jest konieczny. Kurczę, wyciągaj skafander, przepłyniemy przy dnie rzeki i małpy nas nie zauważą.
Smart.
No ba, udało się nam niepostrzeżenie przepłynąć pod mostem na rzece, ale co dalej? Tlen w butlach zaczął się kończyć i musieliśmy wyjść z wody w połowie drogi.
Dobra, co dalej?
Idź za mną i zachowuj się naturalnie. Plan był prosty. Przejść obok orków, udając, że wszystko jest w najlepszym porządku. Mi szło całkiem nieźle. Ten chód zrezygnowanego skazańca był najwyraźniej dosyć przekonywujący, ale nie, bo szedł za mną Diego, który machał tymi łapami jak małpiszon, bo nie potrafi spokojnie, statecznie przejść dwustu metrów, tylko musi się gibać jak kola w płonącym lesie i wymachuje tymi łapskami. Orkowie zorientowali się w mig, co jest B i rzucili się na nas, tękając to swoje uczaczacza. Mnie natomiast kurwa olśniło, przypomniała mi się wizyta w mieście orków jeszcze za czasów bariery. Nabrałem tyle powietrza w płuca, ile mogłem, zniżyłem głos, jak tylko mi struny na to pozwalały i wyplułem z siebie krótki rozkaz.
Nemrok Kawarok.
Orkowie ku naszemu zdziwieniu obsrali gacie, niektórzy na nasze nieszczęście dosłownie, ale to odrażające, i schowali swoje tomaszoki. W pełnym szacunku geście zrobili nam szpaler i z toporów wyszykowali łuk jak na metańskim ślubie.
Kurczę, o co im chodzi?
Chuj z tym, choć szybko zanim ogarną, że nie jesteśmy orkami, tylko już tak nie kiwaj się na boki. Przebiegliśmy dróżką trochę na oślep, ale byle dalej od małp. Okazało się, że kurwa palisada zasłania całą drogę na bagna. Ja jebie? Trzeba improwizować. Słuchaj, Diego.
Która kieszeń?
Co?
No, myślałem.
Nie myśl kurwa. Patrz, mam tu coś na czarną godzinę jak ta.
Co takiego?
Dopalacze w osiem.
Co kurwa?
Skąd to masz?
Nieważne, wiem, nie powinniśmy, ale to jest sprawa życia i śmierci.
Okej, dawaj, masz popite.
Mam. Chcesz mleko?
Daj.
Zażyliśmy obaj po pastylce w osiem i przefrunęliśmy nad palisadą, by znaleźć się po drugiej stronie. No i co, wygranko chyba nie. Nie kurwa. Pustka.
Bezi. Co to ma znaczyć?
Em, skutki uboczne. Bo warto nadmienić, że tabletki F osiem wywoływały, a raczej mogły, bo nie zawsze, ale mogły wywołać silne halucynacje. No więc mieliśmy nadzieję, że to tylko chwilowy majak, ale kurczę nie ma tak dobrze. Wędrowaliśmy po tym nieużytku dobrze ponad kwadrans. Działy się tu pojebane rzeczy. Nie było żadnych przedmiotów, drzew ani zwierząt, a orkowa palisada była kurwa przezroczysta. Z zewnątrz wydawała się realna. Czy to wszystko jest kłamstwem? Nasze zmysły igrały z umysłem, ukazując mu przedziwne rzeczy.
Beziu, nie może być. Czy właśnie jesteśmy w niemożliwej fortecy Tzeentcha?
W czym kurwa?
A nic, pojebało mi się uniwersum.
Dalej na horyzoncie dostrzegliśmy jakiś prostokątny punkt. Dziwnie i chuj podejrzane. Podeszliśmy bliżej i tabliczka. Co jest? Są na niej zapisane jakieś niezrozumiałe rzeczy. Spójrz. Tu jest napisane coś o alchemii.
Nie wydurniaj się, nikogo to już nie bawi. To, że ty nie rozumiesz, nie znaczy, że to bezsensowny bełkot.
A co może ty odczytasz to gówno? Patrz, nawet uśmieszek jest na końcu. Pewnie jakiś troll to nabazgrolił.
Okej, Gomez. Witaj, Diego. Jak mogę pomóc?
Co jest kurwa?
Co? Nie widziałeś mojego nowego telefonu? Najnowszy model Xardiomi.
Nie sądziłem, że będziecie stać na nowy telefon po.
Po konfiskacie. Beziu, mam swoje źródła. Dobra, patrz. Gomez, włącz tłumacz. Włączam tłumacz. Mów. Okay man, you made it behind the great orc wall. Okej, człowieku. Zrobiłeś to za wielkim orkowym murem. As you see, the story of the orcish hordes behind this wall is a complete fake. There is nothing more to find. Jak widzisz, historia orkowych hord za tym murem jest kompletnym fałszem. Nie ma tu niczego więcej do znalezienia. This place is abandoned. It's the end of the world. To miejsce jest opuszczone. To koniec świata.
Poczekaj, co to za bzdury?
Nie wiem jeszcze, ten tłumacz jest walnięty, ale lepszy taki niż żaden.
To język demonów?
Angielski debilu. Było uważać na studiach.
Ej, mam tylko podstawówkę.
No już dobrze, przynajmniej umiesz czytać i pisać. Coś tu pisze dalej. But me is mighty alien dwarf, which not depends to this game story, and which name is not of public interest. Wanted to warn you. You've been tricked to believe a story which is not true. They want to get you.
Do not believe anything they say. Keep your eyes open. The mighty alien dwarf. Ale ja jestem potężny krasnolud ufolud, który nie zależy do tej historii gry i którego imię nie jest w interesie publicznym tu. Chciałem cię ostrzec. Zostałeś oszukany, by uwierzyć w historię, która nie jest prawdziwa. Chcą cię dostać. Nie wierz w nic, co mówią. Miej oczy otwarte. Potężny krasnolud ufolud.
Co jest kurwa? Jaki krasnolud? Jaki ufolud? Kim są oni? Kto chce mnie dostać?
Nie mam pojęcia, co się musiało zjebać z tłumaczeniem.
Poczekaj, to nawet ma sens. On mówi, że historia orkowych hord to kłamstwo. Faktycznie tu nikogo nie ma. Może ten obóz pod zamkiem to makieta, a orków tam nie ma.
A ci przed palisadą.
Może też są jakimiś kurcze aktorami za dwa pięćdziesiąt. Widzisz, że palisada prześwituje z jednej strony, więc jest chuja warta.
To kto nas okłamał?
Sieć na przełęczy, ale dlaczego? I w tym momencie kartka zaczęła płonąć, papier wypalił się, a deska jakimś cudem przetrwała. Na drewnie wyryte były kolejne symbole. Te już natomiast nie były w języku demo, po angielsku znaczy się. Co to za krzaczki?
Nie wiem, poczekaj. Okej, Gomez. Jak mogę pomóc? Zamiana liter na mowę. Włączam zamianę liter na mowę. Zbliż telefon do liter. Skaner włączony. Witajcie, podróżnicy. Zapewne przywiodła was tu jakaś mroczna sprawa. Inaczej nie zapuszczalibyście się w to zapomniane przez bogów miejsce. Nie martwcie się. Nasze spotkanie zostało zaplanowane. Wasze zmysły was nie zwodzą, dalej nie ma nic. Starożytny demon Beliara starzysta wyciął część świata, by zaoszczędzić na czasie pracy i pójść na dziwki. Ale to nie powinno was martwić, bowiem ja wyciągam do was dziś pomocną dłoń. Aby odnaleźć swe odpowiedzi tak jak przeczuwacie, musicie udać się do dawnego Bractwa Śniącego. Znajduje się on jednak teraz w niedostępnym dla zwykłych śmiertelników miejscu. W wymiarze ruskich modów pomogę wam się do niego dostać. Po drugiej stronie deski przybity jest pierścień, który należy włożyć, by przenieść się do tego wymiaru. Działa tylko jednorazowo, więc musi zostać spożytkowany mądrze. Strzeżcie się jednak, bowiem wyprawa w tak spaczone przez narzędzia moderskie miejsce wiązać się może ze straszliwymi i nieodwracalnymi skutkami. Jeszcze się spotkamy, ktoś, kto życzy wam dobrze. O kurwancka, chory, jesteś pewny, że to nie tapsy. Nie jesteśmy dalej ciupnięci.
Nie, to rzeczywistość. Sprawdź drugą stronę deski. Wymiar ruskich modów. Kiedyś słyszałem o tym miejscu. Xardas kiedyś o nim wspomniał, a gdy podłapałem temat, skarcił mnie jak nigdy i kazał więcej o tym nie wspominać.
Nic tu nie ma.
Czyli jednak, to fałszywy ala.
Nie czekaj, coś jest.
Co takiego?
Faktycznie, pierścień.
Pokaż. Tylko nie zakładaj.
Nie jestem durny.
Na tyle.
Ha, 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 bardzo zabawne.
Kto z nas idzie?
To bardzo trudna decyzja. Pamiętasz, co tam pisało? Ryzyko jest wielkie.
Ja pójdę. Dla Miltena.
Nie, nie z tym ekwipunkiem. Musimy wrócić i się przygotować.
Nie ma czasu. Idę.
Nie, mam inny pomysł. Wyślijmy jakiegoś Ukraińca, to będzie jak podróż do macierzy na święta.
Jesteś pewny? To moralne.
Nie, ale chuj mnie to. Ważne, że my będziemy mieć się świetnie.
To trzeba się teraz stąd ewakuować.
Racja. Masz zasięg?
Mam, no przecież korzystałem z asystenta.
Dzwoń po taksówkę.
Dojedzie tu.
Nie baranie, na przełęcz. Stamtąd pojedziemy do mnie.
A już dzwonię.
Jak się rozmówisz, to wracamy.